Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku troszeczkę pomówimy o ekipie Friza, która mm, planuje wydanie minimum dwóch gier e, mobilnych na umowę z producentem T-BULL S A, spółką notowaną na G P W. Także e, zobaczymy, co tutaj nam artykuł pokaże i opowie. Spróbuję Wam to szybko w kon-, w skondensowanej formie przedstawić, także słyszymy się już za chwilę. Trzymajcie się, hej, hej. A więc tak, w gwoli wstępu to bardzo wiele osób z pewnością czeka na, na tę produkcję, na tę współpracę. Oni to nazywają kolaborację, a więc twórczość gier dzisiaj mobilnych jest na topie. Wiele, wiele osób młodych rozgrywa tam swoje potyczki i myślę, że to jest bardzo atrakcyjny rynek dla dzisiejszych inwestorów, no tym bardziej takich inwestorów, którzy prawie z tego środowiska